Hej, cześć, witajcie, tu Pojednarski 08 na kanale Groszek w Betoniarce i dziś chciałem omówić z wami update Clash Royale, czy jak to woli Clash Royale 2.0. Od razu na mojej tapecie widzicie ekran ładowania, więc bez zbędnego pieprzenia przechodzimy dalej. No, mówiłem, tutaj pokazane jest idealnie to. O, i proszę. Pierwsze, co się rzuca w oczy po wejściu, to fakt, że znajomi, czekajcie, przestawię tutaj, o, będzie łatwiej. Znajomi są tutaj, w tym miejscu. Nie jak wcześniej tutaj, o, w ogóle pokazałem już wam następną rzecz. Kolejną zmianą jest to, że karnet bojowy został przesunięty. A, tutaj deki. O! Pan Sebastian nagrał już film, jak robi opening. Tutaj dostaniecie Legendary King's Chesta w miejscu, gdzie jest karnet bojowy. Tam dostaniecie Legendary King's Chesta, więc się spieszcie. No to od razu zrobimy taki szybki opening. Na początek Lightning Chest. No takie karty nie skipnę. No w sumie tego Gianta mogę spróbować. Tutaj Dart Goblin, Battle Ram i Goblin Cage i dobra, coś fajnego. Uuu, będzie na 9. poziom, fajnie nawet, fajnie. I od razu darmowy ten. Teraz Giant Chest. Tornado. Ten i... No nie było, myślałem, że jeszcze wejdzie ten level. No i Rare Token, teraz Epic Chest. Z niego... Uuu, Lightning. Bowler, tak średnio się cieszę. Barbarian Barrel, nawet fajna karta. Wallbreakerzy. Z ostatniego filmu widzieliście, że grałem sobie tamtym deckiem fajnym. I teraz ostatnia skrzynka. <coughs> Kasznęło się. Legendary Chest. I z niego co? Jeśli Princesska, to trade będzie. Czekajcie, muszę zrobić rzut ekranu koledze. Panu Sebastianowi oczywiście. Dobra. W sklepie to mamy. Tutaj była ta nasza walka. I teraz przy was, drodzy widzowie, wbiję 11 level King's Towera. Zrobię to na Wallbreaker, albo w sumie sprawdzę jeszcze Princess. Dobra, zrobię to na Wallbreakerach. Będzie na 10 level, będzie na 10 level. Robimy to. I właśnie przy was, drodzy widzowie, mamy 11 level. Tutaj też sobie zrobię zrzut ekranu. No, żeby zapamiętać tą piękną chwilę. No i 11 level zamiast 10. To jest spory plus. Tutaj moje karty, jakby ktoś się znowu zastanawiał, są full na full i żadna nowa karta nie weszła. Było 100. Dobra. Teraz przejdźmy do tego.
Tutaj nie wiem co za bardzo, bo nie czytałem tego, co wyskakiwało, ale chyba nie wiem, o co chodzi. Tutaj mamy klan, można oczywiście pisać, tradować się i tak dalej. O! Tutaj jest ten trade, o którym mówiłem. No, zdonatujemy, bo i tak już nie gram Logbite'em aż tak bardzo. Widać, że bardzo się zmieniło i to bardzo ładne jest, to nowe. Oczywiście ilość tokenów. Zapraszam do klanu, nie zachęcam do zostawiania łapek w górę ani subskrypcji. I nie wiem, co zrobić. Pokazałem w sumie wszystko. Mini opening, 11 level King's Towera. Dobra, to może jeszcze sobie tą skrzynkę zaczniemy otwierać. O, tutaj jest ten challenge. Tak, możesz sobie podładować, bo to moja akurat. No i do czego to jest podłączone? Chwila. Podłączyłeś mi do laptopa. Dobra, no to ten. O, tu jest jakiś deck. Tutaj można jakiś deck ustawić. O tym nie wiedziałem akurat. I tutaj jest parę decków. Uuu, bardzo ładnie. No to sobie... No to w następnym odcinku sobie zrobimy deck. I ja wam dziękuję za oglądanie, zmarnowanie paru cennych minut, czterech dokładnie. I zagramy sobie jeszcze to. Tylko muszę... Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, teraz możemy. Przepraszam na chwilkę. Dobra, my się widzimy po przerwie. Małe problemy były. Mama wbiła do pokoju ogólnie. Bardzo mnie to zasmuciło, bo się nagrało to, jak ona weszła do tego pokoju. I ten. I to tyle. On ma ósmy. Nie wiem jakim cudem. Tutaj trzeba Magic Archera rzucić. Gramy Ramp Upa. Nie wiem, czy widzieliście, czy zapamiętaliście jeszcze. Ale nie wychodzi mi to Pekka Bridge Spam. Tutaj sobie tą O rozwalę. Dobra, Pekka musi pójść niestety. Albo stety. Electro Wizard. Tutaj rzucimy sobie tego Poisonika, żeby ściągał te batsy. Uuu. Czemu? Nie, do dupy to rzuciłem. Dobra. Gramy ramp upa, więc się odrobi ten eliksir szybko. Ale ten ramp up widać, że jest przegrany. Ja nie umiem grać tego ramp upa. Niby mam te 3 winy, ale przynajmniej po tych 3 winach, jak nie umiem grać w tego ramp upa. I mi się już nie chce grać. Zostaw to! Nie jest to podłączone. No to zagrałem, on się śmieje nam w ryj i dupa, bo to Arab, nic dziwnego.
No to wszystko już chyba omówiłem. Nie patrzyłem za bardzo, co jest w tym nowym update'cie. Chyba słyszycie, jak pies szczeka, przepraszam was za to. No to ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.